Cześć kochani, witajcie na kanale My Kobietki. Dzisiaj zapraszam Was na przegląd ubrań z Pepco. Będzie to nowa jesienna kolekcja, więc jeśli jesteście ciekawe, co tym razem kupiłam, to oglądajcie dalej. Kochani, zacznę od tego, że jeśli chodzi o dzisiejsze zakupy, w większości będą to bluzki i swetry. Udało mi się kupić tylko jedną parę spodni, także w większości rzeczy będę mierzyła po prostu do spodni ze swojej szafy. I zacznę od tej pięknej koszuli w kolorze błękitnym. Zobaczcie z bliska, jak prezentuje się ten kolor i faktura. Już zapewne zauważyłyście, że koszula po całości zapinana jest na guziki. Mamy tu piękny dekolt w literę V. I jedynie do czego bym się mogła tu przyczepić, to nie do końca podoba mi się, jak ten dekolt się tu układa. Po prostu tu tak odstaje. Myślę, że może być to kwestia po prostu zaprasowania, ale zobaczcie, koszula jest naprawdę bardzo ładna i myślę, że fajnie wygląda do białych spodni, ale również wykorzystacie ją do bardziej eleganckich spodni, na przykład w kolorze czarnym i na pewno świetnie będzie wyglądała z jasnymi jeansami. Mam na sobie rozmiar czterdzieści, zobaczcie, rozmiar jest idealny. Jeśli chodzi zaś o skład, to mamy tu sto procent poliestru i ta koszula kosztuje czterdzieści złotych. Kolejna koszula, tym razem wykonana w stu procentach z liocelu. Zobaczcie od razu z bliska, jak prezentuje się materiał. Ta koszula do połowy zapinana jest na guziki, również mankiety mamy zapinane na guziki. Zobaczcie, tak prezentuje się rozmiar czterdzieści. Tak wygląda z tyłu. Jeszcze pokażę Wam, jak ta koszula wygląda w całości. Zobaczcie. Jest ona delikatnie asymetryczna. Przód jest krótszy, tył natomiast nieco dłuższy. Tak jak już mówiłam, mam na sobie rozmiar czterdzieści i ta koszula kosztuje pięćdziesiąt złotych. Tym razem do tych samych spodni założyłam taki pasiasty sweter. Bardzo podoba mi się to połączenie kolorystyczne. Sweter wykonany jest w stu procentach z poliestru, ale ten materiał jest bardzo przyjemny w dotyku, bardzo mięciutki. Mam na sobie rozmiar L i zobaczcie, rozmiar jest dobry. Ten sweter dostępny jest do rozmiaru dwa razy X L. Tak jak już mówiłam, ja mam na sobie rozmiar L. Jeszcze pokażę Wam, jak wygląda w całości. Zobaczcie, tak wygląda z tyłu. I ten sweter kosztuje czterdzieści złotych. Kolejny sweter i zacznę od składu. Wykonany jest z akrylu, ale tu z boku mamy naklejkę, która informuje nas, że akryl został poddany takiej obróbce, żeby w dotyku przypominał nam kaszmir. I rzeczywiście ten sweter jest przemilusi w dotyku. Zobaczcie z bliska, jak prezentuje się ten materiał.
I bez wątpienia takim elementem przyciągającym wzrok są te złote guziki na ramionach. Oczywiście służą one dla ozdoby, ale również możemy je rozpinać, także na pewno będzie nam wygodniej ten sweter zakładać. Ogólnie uważam, że jest to taki uniwersalny sweter, który sprawdzi nam się naprawdę do wielu stylizacji. Mam na sobie rozmiar L i zobaczcie, rozmiar jest dobry. Ten sweter dostępny jest do rozmiaru dwa razy X L i kosztuje on trzydzieści pięć złotych. I kolejny sweter, tym razem w kolorystyce szaro-białej w paseczki. Tak prezentuje się materiał z bliska. I zapewne już zauważyłyście, że tu na dole mamy taki dodatkowy materiał. No według mnie wygląda to, jakbyśmy miały sweter założony na koszulę i dół tej koszuli nam tu po prostu by tak wystawał. No mi ten efekt jak najbardziej pasuje, podoba mi się. Jeśli chodzi zaś o rozmiar, to pomimo tego, że na co dzień noszę rozmiar L, to w tym przypadku wybrałam rozmiar X L, ponieważ nie chciałam, żeby ten sweter był taki dopasowany. Wolałam, żeby właśnie był taki luźniejszy i chyba dobrze zrobiłam, bo w tym rozmiarze czuję się naprawdę dobrze. I jeśli chodzi właśnie o rozmiar, to ten sweter dostępny jest do rozmiaru trzy razy X L, a natomiast jeśli chodzi o skład, to mamy tu dziewięćdziesiąt sześć procent poliestru, a reszta to elastan, natomiast ten biały materiał to sto procent wiskozy i ten sweter kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Tym razem mam na sobie t-shirt w kolorze białym i nie jest to taki klasyczny t-shirt z krótkim rękawem, tylko mamy tu rękaw o długości za łokieć z takim wywinięciem. Ponadto mamy tu kołnierzyk. Muszę Wam pokazać z bliska fakturę, bo mi osobiście ta faktura bardzo się podoba. Zobaczcie. Jeśli chodzi o skład, to ten t-shirt wykonany jest w sześćdziesięciu procentach z bawełny, a reszta to poliester. Ja mam na sobie rozmiar L, ale ten t-shirt dostępny jest do rozmiaru dwa razy X L i kosztuje on trzydzieści złotych. Kolejny sweter, tym razem w kolorze błękitnym. I uważam, że jest to model ponadczasowy, który świetnie sprawdzi nam się naprawdę do wielu stylizacji. Jeśli chodzi o skład, to tu mamy taką samą sytuację jak przy tym swetrze miętowym. Mamy tu naklejkę informującą nas o tym, że akryl został poddany takiej obróbce, żeby w dotyku przypominał kaszmir i rzeczywiście te sweterki naprawdę są bardzo przyjemne w dotyku. Jak już zapewne zauważyłyście, ten sweterek jest asymetryczny. Przód mamy krótszy, tył nieco dłuższy i dodatkowo mamy tu rozcięcia po bokach. Również mamy bardzo ładnie tu zaznaczony dekolt. Tak prezentuje się sweter z bliska.
Mam na sobie rozmiar L i ten sweterek kosztuje trzydzieści pięć złotych. Tym razem mam na sobie t-shirt w bardzo ładnym kolorze. Wykonany jest w dziewięćdziesięciu pięciu procentach z bawełny, a reszta to elastan. Mamy tu ładny dekolt z ozdobnym wiązaniem. Natomiast pod biustem jest odcięcie i jak widzicie w tej partii ten t-shirt jest taki bardzo dopasowany do sylwetki. Mam na sobie rozmiar L i ten t-shirt kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Kolejny t-shirt, jak dla mnie w bardzo ładnej kolorystyce, wykonany jest w stu procentach z bawełny i w tym przypadku mam na sobie rozmiar X L, ponieważ chciałam, żeby był on nieco szerszy, bo wiem z doświadczenia, że te t-shirty w Pepco są takie bardziej dopasowane do ciała, ale zobaczcie, w tym rozmiarze też wcale nie jest jakoś taki bardzo szeroki, także nie do końca spełnia on moje oczekiwania, cho-, chociaż t-shirt jest fajny i kosztuje siedemnaście złotych. Teraz na ten t-shirt, y, zarzuciłam taki cienki kardigan w kolorze czarnym i może zacznę od rozmiaru, ponieważ ten kardigan bardzo szybko się wyprzedał i nie był dostępny już w moim rozmiarze, czyli w rozmiarze L. Nawet chciałam kupić go w rozmiarze X L, ale również był wyprzedany. Zostały same S-ki i M-ki, ale postanowiłam go kupić w rozmiarze M, chociaż uważam, że L-ka albo nawet X L-ka zdecydowanie byłyby lepsze. Zobaczcie, kardigan jest uwiązany w pasie i dzięki tym sznureczkom właśnie możemy sobie go tu pomarszczyć, także gdyby był w większym rozmiarze, to wtedy byłby tu bardziej pomarszczony i uważam, że wyglądałby bardzo fajnie. Pokażę Wam jeszcze z bliska ten materiał. Tak jak już mówiłam, mam na sobie rozmiar M. Zobaczcie, tak prezentuje się z tyłu. Wykonany jest w stu procentach z akrylu i kosztuje on pięćdziesiąt złotych. Kolejny t-shirt, a raczej powiedziałabym, że taka tunika, również wykonana jest w stu procentach z poliestru, ale ten materiał naprawdę jest bardzo miły w dotyku. Podoba mi się również tu kolor. Rękawy mamy tak delikatnie o długości za łokieć z takim wywinięciem i zapewne już zauważyłyście, że ten tył jest o wiele dłuższy niż przód. Zobaczcie, tak prezentuje się tunika z tyłu. Mam na sobie rozmiar L, rozmiar jak najbardziej jest trafiony i ta tunika kosztuje trzydzieści złotych. Kolejny kardigan, tym razem nieco dłuższy, w taki ażurowy wzór. Ten kardigan nie posiada żadnego zapięcia, natomiast posiada kaptur i kieszenie. Zobaczcie, przy wzroście sto sześćdziesiąt cztery centymetry długość prezentuje się następująco. Mam na sobie rozmiar L i rozmiar jest dobry. Jeśli chodzi o skład, to ten kardigan wykonany jest w stu procentach z poliestru i kosztuje sześćdziesiąt złotych.
Tym razem zarówno dół, jak i górę mam z Pepco i zacznę może od spodni. Są to dżinsy wykonane w sześćdziesięciu trzech procentach z bawełny, a reszta to poliester. Mam na sobie rozmiar czterdzieści i kochani, zastanawiam się, czy niewystarczający byłby rozmiar trzydzieści osiem, bo zobaczcie, mam tu dość sporo luzu, w pasie również. Oczywiście spodnie posiadają kieszenie, z tyłu również. Tak jak już mówiłam, mam na sobie rozmiar czterdzieści i te spodnie kosztują pięćdziesiąt złotych. Natomiast jeśli chodzi o górę, to jest to taki prosty sweter, nic tu szczególnego się nie dzieje. Jedynym takim elementem, który go wyróżnia, to jest ten dół, ponieważ jest asymetryczny. Zobaczcie, tak prezentuje się sweter z tyłu. Wykonany jest w dziewięćdziesięciu sześciu procentach z poliestru, a reszta to elastan. Mam na sobie rozmiar L i ten sweter dostępny jest do rozmiaru trzy razy X L i kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Kochani, to już ostatnia rzecz w tym odcinku. Blazer w kolorze kremowym. Zobaczcie z bliska, jak prezentuje się ten materiał. Jak widzicie, po całości zapinany jest na guziki, rękawy również. Natomiast tu w okolicy biustu mamy naszyte obszerne kieszenie, również zapinane na guzik. Tak prezentuje się blazer z tyłu. Wykonany jest w stu procentach z poliestru. Ja mam na sobie rozmiar L. Jeszcze pokażę Wam, jak wygląda zapięty. Zobaczcie. Tak prezentuje się zapięty. Tak wygląda z tyłu. I ten blazer kosztuje osiemdziesiąt złotych. Kochani, to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Piszcie w komentarzach, co najbardziej przypadło Wam do gustu. Oczywiście, jeśli film Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Ja zachęcam również Was do subskrybowania naszego kanału, żeby nie przegapić żadnego odcinka. A zanim się z Wami pożegnam, to jeszcze mam prośbę do Was, ponieważ ostatnio pisaliście, że słabo nas słychać. Także proszę Was, piszcie, czy w tym kierunku coś się poprawiło. A ja dziękuję Wam, że byliście ze mną. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!